Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S A.
Warunkiem niezależności jest posiadanie własnego kapitału, co pokazały między innymi amerykańskie media. Do Rzeczy także chce zgromadzić swój kapitał i dlatego warto do nas w tym dołączyć. Chcemy bez nacisków i niezależnie promować konserwatywną i liberalną wizję rzeczywistości. Pomóż nam.
Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S A.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz. No i ta afera, znaczy nie wiem, czy nazywać to aferą, ale no trzeba o tym mówić. Na początku chciałem to bagatelizować, ale teraz już tego się nie da bagatelizować, bo to ma jakiś tam wpływ, jakiś będzie miało wpływ na Karola Nawrockiego, jego kampanię i w ogóle na szeroko rozumianą prawicę. Dzisiaj o tym. Marcin Palade jest moim gościem w połączeniu.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, panie Marcinie.
Dzień dobry.
Marcin Palade statystycznie na i ty, jak to mówią niektórzy na YouTubie, tak jest taki kanał, w którym bardzo fajnie komentuje pan Marcin. W ogóle jak chcecie wiedzieć, jak jest naprawdę z sondażami, uderza się zawsze do Marcina Palade, to on powie co i jak. Zapraszamy, zapraszamy do subskrypcji, widzieliście już znaczek, do lajkowania, udostępniania, komentowania. Zachęcam do wsparcia finansowego. W opisie tego materiału jest, jak można to zrobić. Z góry dziękuję. Dobrze, czy Karol Nawrocki traci bardzo dużo punktów procentowych w związku z tą kawalerką, którą, której nie miał, którą miał, którą się dogadał, którą kupił, a potem nie kupił, a potem już sam nie wiem co, ale jak to, jakie ma to przełożenie na jego sondaże?
Mamy na razie trzy, a w zasadzie dwa, ale o trzech będziemy mówili, które mogą uwzględniać to wszystko, co się wydarzyło w ostatnich dniach i ma związek z kawalerką Nawrockiego, chociaż ja sam wychodzę z założenia, że to się dopiero odbije jakimś echem po kilku dniach i być może to będzie widoczne dopiero w sondażach w przyszłym tygodniu. Pierwszy sondaż, który był zrobiony, uwaga, uwaga, dla T V N u, który pokazał, że Nawrockiemu tam spadło punkt procentowy, ale spadło też Trzaskowskiemu. A drugi sondaż Pollsteru, taki internetowy, z wczoraj pokazał, że ten spadek jest trochę bardziej dotkliwy, czyli jakbyśmy sobie to zsumowali, no to tam jakieś obsunięcie jest, ale myślę, że w zamierzeniu tych, którzy stali za tą całą operacją z Nawrockim, no było to, żeby on bardziej, że tak powiem, dotkliwie stracił, żeby się oddalił od, od poziomu trzydziestu procent, no gdzie miał duże szanse, żeby dotrzeć i mniej więcej zrównać się z Trzaskowskim. Jeszcze mu zapowiedziałem, że powiem o trzecim sondażu, Ale to będzie tak bardziej humorystycznie, bo jest taka firma, która się nazywa Atlas Intel, prowadzona przez taką parę gejowską. Jeden jest Rumunem, drugi chyba jest Brazylijczykiem, nie pamiętam dokładnie. W każdym bądź razie oni trafnie przewidzieli, mówię o preferencjach wyborczych w kontekście tego, co za chwilę powiem, ale oni dobrze przewidzieli, bardzo trafnie przewidzieli, precyzyjnie wynik ostatnich wyborów w Stanach Zjednoczonych, zwycięstwo Trumpa, szczególnie w tych stanach swingujących, ale od wczoraj są absolutnymi bożyszczem, mówię o tej firmie, a czytaj też o kierownictwie tej firmy, polskiej tak zwanej prawicy, dlatego że opublikowali sondaż pierwszy, bo oni zadebiutowali w Polsce, wykonany no, w, w dniach afery, bo ona się cały czas ciągnie, czy po aferze, czy w trakcie afery. I z tego sondażu wynikało, że jest na równo Trzaskowski i Nawrocki po dwadzieścia dziewięć, a w drugiej turze nawet Nawrocki wygrywa różnicą punktu czy półtora punktu procentowego, więc od tego momentu yy, sympatycy PiSu pokochali firmę Atlas Intel, mimo że ja wczoraj też napisałem, żeby podchodzić ostrożnie, bo po pierwsze to jest debiut, oni nie mają jeszcze dobrze rozpoznanego rynku. Rynek polski jest bardzo trudny, jeśli chodzi o badania, o te badania polityczne. Te wyniki się zasadniczo różnią od innych sondaży. No i ktoś tu, że tak powiem, musi mieć rację. Pytanie, czy myli się pięć sześć pracowni, czy, czy myli się Atlas Intel. No i po drugie jeszcze, no tam analizując te, te pomiary Atlas Intelu, no dostrzegam kilka takich kwiatków, które no, moim zdaniem wskazują, że coś z tą próbą do końca nie było tak, jak być powinno. Oni się tam chwalili, że to jest pięć tysięcy, duża próba, no ale według tej próby to, to większość wyborców Magdaleny Biejat to są mężczyźni. No. Nie wiem, może tu w dobie gender trudno określić do końca, kto jest kobietą, kto mężczyzną i te pięćdziesiąt cztery płcie, ale z całą pewnością jest taki błąd i szereg innych takich nieścisłości, które no, pozwalają jednak podchodzić na dystans do tego, co tak jak powiedziałem, jest absolutnie na topie, jeśli chodzi o te środowiska pisowskie, ale każe zachować dystans.
Ale ten Nawrocki, bo to jest jednak, no to z tego, co pan powiedział, z tej nowej sondażowni wynika, że nic go nie wzięło. No ale nie wierzę w to, że to, te, to szczekanie, ta nawal, nawałnica z T V N-ów i innych podobnych wynalazków nie wpłynęła na to, jaki on będzie miał prawdziwe sondaże.
A ja powiem w ten sposób, to nie jest pierwszy raz, kiedy <clears throat> media głównego nurtu, media liberalno-lewicowe uderzają w Polsce w kandydatów czy formacje prawicowe. Było takich przykładów wiele i w zasadzie nasz program musiałby trwać bardzo długo, żebyśmy rok po roku takie rzeczy wymienili.
Ale o ile to jeszcze było w stanie jakoś wywrócić słupki jakiś czas temu, to z całą pewnością w ostatnich latach obserwujemy zjawisko takiego zupełnego uodpornienia, uodpornienia się wyborców. Mam tu na myśli Prawa i Sprawiedliwości od tego typu wrzutek medialnych, które są. To jest też efekt tego, że wielu dotychczasowych sympatyków Prawa i Sprawiedliwości stało się wyznawcami, a to oznacza, że oni nie przyjmują do wiadomości jakiegokolwiek innego punktu widzenia niż to, co jest im serwowane przez matkę partię albo media związane z matką partią. I to oznacza odpowiedź na to pytanie, dlaczego może Nawrockiemu aż tak dużo nie spaść. No bo gdzie pójdą wyborcy Prawa i Sprawiedliwości? Zakładając, że przecież Nawrocki i tak nie ma pełnej puli, czyli ci bardziej na dystans do Nowogrodzkiej, do kierownictwa PiSu, bardziej, można powiedzieć, umiarkowani, ale też tej twardej prawicy, oni dzisiaj nie zaparkowali przy Nawrockim. Oni są Mentzena, oni są Brauna, oni są być może częściowo u Stanowskiego, może u Bartoszewicza, u Jakubiaka, natomiast nie są u Nawrockiego, on ma niższe notowanie niż Prawo i Sprawiedliwość. No i z tej grupy wyborców, która mu została, te dwadzieścia, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem procent, no gdzie oni mieliby pójść? Nie pójdą nigdzie, zostaną przy Nawrockim, niezależnie od tego, jak ten ostrzał artyleryjski z tą kawalerką będzie długo jeszcze trwał.
Dobrze, no to czy pan Karol Nawrocki przejdzie do drugiej tury, pana zdaniem?
To jest perspektywa bardzo bliska dla niego, dlatego że o ile jeszcze w kwietniu różnica między nim a Mentzenem wynosiła cztery pięć punktów procentowych, no to w tej chwili to jest około dziesięć punktów procentowych. Nawet gdybyśmy obserwowali jakiś zjazd Nawrockiego o te dwa trzy punkty, to pewnie i tak dałoby to spokojnie na tyle duży dystans w stosunku do Mentzena, żeby no, mieć niemal pewność to, że to Nawrocki będzie rywalizował z Trzaskowskim w drugiej turze, a nie Mentzen.
No dobrze, czy to, że Mentzen, przepraszam, Mentzen mm, zaatakował tak bezpardonowo, tak samo tak wpisał się w ten sam y, y, sposób, co te wszystkie liberalno-lewicowe media, to, to nie przysporzy mu więcej y, wyborców, czy przysporzy?
Myślę, że w założeniu tych, którzy mu doradzali, polityków Konfederacji, też sztabowców, było to, że to jest ten martwy punkt dla Nawrockiego, w tym sensie, że on jest słaby, atakowany, wobec tego jeszcze raz jest szansa na to, żeby się do niego zbliżyć i zawalczyć o drugą turę. Stąd ten atak, atak kompletnie nieprzemyślany.
Ja mam negatywny stosunek do tego, co się dzieje generalnie w sztabie kandydata Konfederacji. Mam tutaj na myśli szereg błędów popełnionych w ostatnim czasie, w tym nieobecność na debacie w Końskich, nie do końca dobre przygotowanie kandydata do debaty w Republice, no i teraz ten strzał choćby w Nawrockiego, który może troszkę kosztować ubytku w sensie poparcia Mentzena. Bo przecież wiemy z badań, że Mentzen miał do tej pory dwa, trzy punkty dzięki temu, że przepłynęli do niego wyborcy okołopisowscy. Właśnie nie tego twardego PiSu. Prawicowi, którzy poszukiwali, rozważali między Nawrockim a Mentzenem wśród kandydatów tak zwanej prawicy i wskazywali na Mentzena. Teraz może się okazać, że przez ten atak on do siebie zraził właśnie tych wyborców, którzy pozostają dalej krytyczni wobec kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości, no ale w sytuacji, w której we wspólnym froncie Mentzen i Konfederacja znaleźli się, może nie cała Konfederacja, mam na myśli Nową Nadzieję, bo tutaj była widoczna różnica między Nową Nadzieją a Ruchem Narodowym. No i skoro Mentzen de facto znalazł się przez chwilę w jednym obozie z ekipą Tuska, no to tak jak mówię, ta część wyborców może mu podziękować i wtedy marzenia o bardzo dobrym wyniku, przez co ja cały czas uważam, że wynik trzynaście, czternaście, piętnaście procent, czyli podwojenie od wyborów dwadzieścia trzy, podwojenie od wyborów dwadzieścia prezydenckich Bosaka, to byłby bardzo dobry wynik. Pytanie, czy tym strzałem w Nawrockiego kilka dni temu Mentzen sobie tej perspektywy bardzo dobrego wyniku nie oddalił.
No właśnie, to jest dobre pytanie, bo rzeczywiście to wyglądało tak jak... Oj, dobrze.
Przedszkolaki, przedszkolaki, panie redaktorze, polityczne przedszkolaki, nie myślące w ogóle w perspektywie, ja już nie mówię krótkoterminowej, bo to rachunek był prosty, bilans był prosty, ale ten strzał w perspektywie średnio długoterminowej, no, psuje relacje i tak nie najlepsze między PiS-em a Konfederacją.
Ma...
Być może w Konfederacji przeważa, szczególnie w tej części Nowej Nadziei, przekonanie, że i tak się nie musimy przejmować, możemy, możemy robić to, co nam, że tak powiem, co uważamy za stosowne, bo i tak jak przyjdą wybory w dwudziestym siódmym roku, to albo Tusk, albo Kaczyński są skazani na nas. Ja już przez te trzydzieści parę lat, jak obserwuję polską politykę, widziałem paru takich mocarzy, co napinali muskuły i, że tak powiem, witali się z gąską, a potem przychodził ten moment, kiedy suweren zabierał głos w wyborach i to się różnie kończyło.
No właśnie, bo to jest tak. Ja, ja to patrzę na to, nie wiem, czy, czy pan podziela te, ten widok mój.
Mamy tyle problemów, taki naprawdę ogrom międzynarodowych, wojna na Ukrainie, która cały czas trwa, problemy z tym wszystkim bankructwem Zielonego Ładu, że widmo blackoutów na horyzoncie i tak dalej i tym podobne.
A mogę najważniejsze wymienić od razu?
A my zajmujemy się kawalerką, a my zajmujemy się kawalerką.
Najważniejszy? Tak, ale dokładnie, ale to
Po prostu szlak nie trafia. Przepraszam, że tak reaguję, ale
tak, ale pan, pan wymienił tutaj kilka, ja bym wymienił najważniejszy. My idziemy we wskaźniku dzietności na wartość poniżej jednego. Czyli jedno dziecko przypadające, nawet mniej niż jedno dziecko statystycznie, przypadające na kobietę w okresie rozrodczym. Jedno. Jedno. Przypomnę, że w latach sześćdziesiątych mieliśmy wskaźnik trzy i jeden. W tej chwili to, to będzie, no, odliczając Ukrainę, bo tam wojna, wyjazdy, migracja i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, Polska będzie absolutnie w ogonie i proszę mi wskazać, yy, adresuję to do, do polskich polityków, nie do pana redaktora, nie do, do widzów, ludzi inteligentnych, polskich patriotów, ale sam bym chętnie usłyszał od polityka tych wiodących formacji, w ogóle formacji obecnych w parlamencie, jakie zostały podjęte wspólne kroki, bo to jest interes wszystkich nas, żeby odbudować się demograficznie, jakie zostały podjęte kroki, jaka, jak, jakie decyzje kierunkowe, systemowe rozwiązania w ostatnich kilku, kilkunastu miesiącach, żeby powstrzymać tą tragedię, która czeka polski naród w najbliższych dziesięciu latach, dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu latach.
ja mam wrażenie, że o tym, co pan mówi, zgadzam się tutaj, że to jest najważniejszy, najważniejsza kwestia. Wszyscy zamiatają to pod dywan. Nikt nie chce o tym rozmawiać. Nie dotyka tego tematu w ogóle, nie mówmy o tym. Cicho na tym teamie.
Bo to by oznaczało, bo wiemy dlaczego, bo to by, jeśli rozwiązania systemowe, to to by oznaczało bardzo duże pieniądze, konieczność przeznaczenia bardzo dużych pieniędzy liczonych w miliardach, dziesiątkach miliardów złotych rocznie na to, żeby były programy, które będą w stanie znacząco odwrócić ten trend, który w tej chwili obserwujemy. A politycy przecież myślą generalnie o tym, czy rano będzie jajecznica, czy parówki. Więc ich ta perspektywa pięciu lat, dziesięciu, piętnastu kompletnie nie interesuje, bo takim najdalej widocznym dla nich horyzontem, który jest w, w kręgu ich zainteresowania, to jest kadencja czteroletnia. Poza to oni absolutnie nie wychodzą, ale to rzadko który z nich patrzy w perspektywie trzech, czterech lat. Tak jak powiedziałem, większość patrzy co dzisiaj, co jutro, co pojutrze, co za tydzień, co za miesiąc i nie jest skłonna do tego, żeby podejmować tematy naprawdę ważne. My się zajmujemy od paru dni kawalerką, a wiadomo, że z tymi kawalerkami, mieszkaniami ogólnie i na styku z polityką, możliwością wykupywania i tak dalej, i tak dalej, to jest smród niebywały i dotyczy wszystkich od lewa do prawa. A w ogóle najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że takie sprawy, nazwijmy to lokalowo-mieszkaniowe, wyjęła formacja, mam na myśli Koalicja Obywatelska, która ma najwięcej ze wszystkich brudu za pazurami, bo wspomnę tylko jedną kluczową rzecz, to są dziesiątki tysięcy warszawiaków wywalonych na zbity pysk przy przejmowaniu kamienic przez stuczterdziestoletnich potomków, czy, czy wskazanych przez stu czterdziestu wciąż żyjących stupięćdziesięcioletnich gdzieś tam jakichś ludzi w Ameryce czy w innych krajach, łącznie z tym, jak Jolanta Brzeska, kiedy to się skończyło, jak skończyło. I ta formacja, która ma naprawdę, ja raz jeszcze powtórzę, najwięcej brudu za paznokciami, właśnie w tych kwestiach, nazwijmy to lokalowo-mieszkaniowych, teraz cokolwiek na ten temat mówi, to jest niebywałe.
No właśnie, bardzo cieszę się, że to pan powiedział. Dzisiaj wyszło, że Bodnar też nie może doliczyć się mieszkań. Jakby wziąć pod lupę tych wszystkich z Koalicji Obywatelskiej,
A Hołownia jakąś stodołę ma na Podlasiu, czytałem.
no właśnie, a nie zarejestrował się w Kruzie i tak dalej i tym podobne, no to można by było to, to oni wszyscy powinni pójść do pierdla.
Że, tak.
A dzisiaj słyszę, że z kawalerką jest tam okej, nawet jeśli... Yy, dobrze, kto jest winny temu wszystkiemu? Sztab wyborczy, sam Nawrocki? Bo ktoś tutaj naprawdę na samym początku moim zdaniem popełnił ogromny błąd. Czy to był sam kandydat?
No oczywiście jak się, jak się przyjrzeć i wsłuchać w to, co mówią politycy PiSu, to mówią, a bo druga strona wykorzystuje, wykorzystuje służby, to jest gra służb, teczki i tak dalej, i tak dalej. Tak jakby ktokolwiek w Polsce, mam na myśli o takich no, znaczących siłach politycznych, nigdy nie posługiwał się służbami do brudnej roboty w polityce. Przecież to jest grzech założycielski trzeciej R P na styku z P R L-em, czyli trzecia R P jako post P R L, z bardzo znaczącym komponentem ludzi służb cywilnych, wojskowych P R L-u i w tej nowej rzeczywistości, jaka się pojawiła, którzy wpływali i wciąż wpływają znacząco na polską politykę. Jeśli, jeśli zaś odłożymy na chwilę te emocjonalne wystąpienia pisowców i wskazywanie, że to ci tamci odpowiadają za to, ci z tych służb, no to przecież, <coughs> przepraszam, moglibyśmy zadać kilka pytań, które z całą pewnością byłyby drażliwe i spowodowałyby, że gdyby słyszeli to członkowie sztabu Prawa i Sprawiedliwości, to pewnie by szybko uciekli. Bo ja rozumiem, że jak jednoosobowo Jarosław Kaczyński podjął, namaścił Karola Nawrockiego na prezydenta, na kandydata na prezydenta, no to w absolutnym standardzie powinno być to, że w niedługim czasie po tej nominacji powinna się odbyć rozmowa Nawrockiego, czy to z Kaczyńskim, czy to jeszcze z kilkoma innymi osobami, gdzie kandydat powinien wyłożyć wszystko kawę na ławę, jak to się mówi, z tym, co robił w wielu obszarach swojej aktywności w przeszłości. Nie mam na myśli tej ścieżki zawodowej, ale te kwestie właśnie finansowe, obyczajowe i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby zabezpieczyć się na okoliczność, gdyby druga strona też miała dostęp do tych czy innych informacji i chciała nimi zagrać w kampanii wyborczej.
No bo jeżeli przyjrzymy się temu, co dzieje się w ostatnich dniach, to mamy absolutny chaos komunikacyjny. Nikt nie wie do końca, jakie dokumenty wyszły, czy, czy to są te, czy to są nie te, czy to jest taki stan, czy inny stan. No przepraszam bardzo, ale to, to przecież to już trudno obwiniać za to służby A B W czy inne, które rzekomo miałyby za tym stać, że one nie panują zupełnie nad tym, co dzieje się w sztabie, w sztabie wyborczym Prawa i Sprawiedliwości. Kiedy rzeczniczka kandydata sobie, któryś z członków sztabu sobie, a jeszcze inny sobie, a jeszcze jak się okazało, że poszedł ruch w kierunku tego, żeby Nawrocki przekazał i tak zadeklarował to mieszkanie na, na potrzeby takie charytatywne, to tego samego dnia jeszcze poszedł do studia Bogdana Rymanowskiego i jeszcze dolał oliwy do ognia. Znaczy jest kompletny chaos, kompletny brak panowania i teraz możliwości są dwie. Albo to jest tradycyjny, przepraszam, że powiem, burdel, który jest charakterystyczny dla tego, co dzieje się w sztabach kandydatów i partii prawicowych od dawien dawna, albo ktoś postanowił zagrać brutalnie wewnątrz PiSu przeciwko Nawrockiemu, doprowadzając właśnie do takiej sytuacji, którą obserwujemy od, od paru dobrych dni, że tam nikt do końca nad tym nie panuje, co się dzieje.
Ja myślę, że to jednak burdel. Jak patrzę na tą amatorkę, ja, wie pan co, może ja się naoglądałem amerykańskich filmów o kampaniach wyborczych, ale ja, ja chciałem właśnie o to zapytać, dobrze, że pan to też powiedział. No, jak ja bym był szefem kampanii, by to nawet gdzieś przeoczył taką sprawę, po pierwszym dniu wziąłbym od razu, kazał wszystkim zamknąć buzię, zebrałbym wszystkich łącznie z szefem partii, czyli panem Kaczyńskim, ustalił jedną wersję i powiedział, że wszyscy mają tylko tej wersji się trzymać i tylko mówić to, co ustaliliśmy w tym pokoju na ten temat. A tak jak pan powiedział, każdy sobie rzepkę skrobie. Każdy opowiadał coś zupełnie innego, no a to tylko woda na młyn dla takiego T V N-u.
Jak wystawili piłkę, to trudno się dziwić, że druga strona nieustannie strzela. Mieliśmy co prawda drobne przerwy, bo mieliśmy wybór papieża Leona czternastego wczoraj, więc siłą rzeczy ta uwaga ogniskowała się wokół białego dymu z Kaplicy Sykstyńskiej w Watykanie i potem już samej inauguracji wystąpienia, pierwszego wystąpienia wybranego papieża. Dzisiaj ta sprawa trochę tam wraca i myślę, że tak szybko też nie będzie do końca wygaszona, ale główną winę za to, że to się ciągnie w nieskończoność, jak tasiemiec, ponoszą sztabowcy Prawa i Sprawiedliwości.
No tak, tym bardziej, że mamy bardzo słabego Trzaskowskiego, który też nie wie, co robi, prawda?
Mamy słabego kandydata, głównego kontrkandydata dla Karola Nawrockiego i cóż, no, gdyby ta prawica kojarzona z Prawem i Sprawiedliwością, bo tak się określa, Zjednoczona Prawica, myślała dużo wcześniej, dużo wcześniej, mając świadomość tego, że kadencja Dudy się kończy w dwudziestym piątym i potem nie ma szans na to, żeby był jeszcze jedną kadencję. Gdyby Jarosław Kaczyński dużo wcześniej przygotował się na to, to nie byłoby takiej łapanki, którą obserwowaliśmy, że to w ostatnim tygodniu przed decyzją to cztery nazwiska chodziły i w zasadzie to Kaczyński co chwilę tylko zmieniał zdania, czy ten będzie kandydatem, czy ten. To trzeba było zdecydowanie wcześniej przygotować, wcześniej się przygotować z tym kandydatem, wyselekcjonować odpowiednio, przeszkolić na okoliczność kontaktu z mediami, umiejętności komunikowania się, zdolności oratorskich na, na spotkaniach mniej lub bardziej otwartych. Nic z tych rzeczy nie zostało zrobione. No cóż, Prawo i Sprawiedliwość odwołuje się do tradycji piłsudczykowskiej, sanacyjnej. Jak sobie popatrzymy na to, jak ta formacja rządziła po dwudziestym szóstym roku, to tam wszystko też było tak z doskoku, można powiedzieć, z chwili na chwilę, z dnia na dzień. Nie było jakiegoś szerszego planu. No i myślę, że, że tak powiem, to, to kopiowanie sanacji w postaci tej naszej współczesnej neosanacji, czyli Prawa i Sprawiedliwości, no jest jeden do jednego, co także widzimy, jeśli chodzi właśnie o ostatnie dni i sprawę kawalerki Nawrockiego.
Wszystko to smutne, ale prawdziwe. Czy teraz, czy widzi pan na horyzoncie coś, co może zmienić, nie wiem, że na przykład te media, że to się wyciszy, tę sprawę, czy ona będzie maglowana aż do końca, do, do końca tej kampanii wyborczej?
No tego nie wiemy, bo nie wiemy, co w arsenale ma jeszcze ekipa Trzaskowskiego, a też nie wiemy, co w arsenale ewentualnie ma ekipa Nawrockiego, bo zakładam, że może teraz jeszcze tak te bomby nie będą latały przed pierwszą turą, ale pierwszą a drugą to może się to wszystko jeszcze zaostrzyć. Ten temat jeszcze trochę pewno trochę pożyje, natomiast wejdą pewno następne, które będą do, w, w końcówce kampanii, no ale myślę, że szkody zostały wyrządzone, niezależnie od tego, jak powiedziałem na wstępie, że ten spadek Nawrockiego nie musi być aż tak dotkliwy, jak sobie pewno to Trzaskowski wyobrażał, Mentzen też sobie wyobrażał, stąd ten atak, tak, że to może być pięć, może siedem, może osiem punktów, znowu jakieś dwadzieścia, absolutne minimum. Zobaczymy, jak to się jeszcze potoczy. Może się w ogóle okazać, że, że te sondaże, które w tej chwili jeszcze są przed nami do przyszłego piątku, do, do ciszy sondażowej, one nie będą nam pokazywały do końca tej reakcji. Ona będzie niewychwytywalna i może się okazać, że dopiero ta kulminacja zebrania tego wszystkiego, co Polacy myślą o kandydatach, o klasie politycznej, nastąpi osiemnastego maja w głosowaniu.
Dobrze, czy Karol Nawrocki będzie się pojawiał na debatach, które dzisiaj jest jedna w Republice, będzie jeszcze w T V P? Jak pan myśli, przyjdzie?
Do Republiki przyjdzie, bo to przecież jego boisko, to nie ulega wątpliwości. Myślę, że też popełniłby duży błąd, gdyby nie przyszedł na tą, no trudno to nazwać debatą, no paradebatę, no bo co T V P może w obecnym stanie, tak jak Zakurskiego, jaką tam debatę zorganizować, przecież to wiadomo, że to będzie strzał do jednej bramki. Tak jak w dwa tysiące dwudziestym roku, jak sobie przypomnimy to, co było, więc pewnie nie będzie omijał, pewno będzie przychodził, ale pewnie też ta sprawa i w debatach będzie podniesiona przez innych kandydatów i tutaj będzie ostrzał Nawrockiego. Pytanie, czy tym razem sztab go trochę lepiej przygotuje do tego, żeby chciał się, zechciał się bronić wobec tego ataku.
Będziemy się temu przyglądać. Marcin Palade z kanału Palade Statystycznie. Zapraszamy serdecznie do odwiedzenia tego, co pan Marcin publikuje. Są to zawsze bardzo ciekawe rzeczy. Zachęcam do odwiedzenia jego Twittera, bo tam, tam też się dzieli swoimi now- newsami. Panie Marcinie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję Wam za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania. Zachęcam również do wsparcia finansowego. W opisie tego materiału znajdziecie, jak można to zrobić. Postawić można nam kawę, za co z góry dziękuję. Do zobaczenia. Do widzenia.